W naszej działalności najlepszą dla nas reklamą jest opinia zadowolonych klientów i zdecydowanie tak właśnie się to odbywa, że klienci, którzy mają już nasze systemy, są z nich zadowoleni, są dla nas najlepszą reklamą. Tutaj jesteśmy po to, żeby w razie czego po prostu służyć poradą, pomocą, żeby się pokazać naszym klientom, że jesteśmy, że jesteśmy w, w zasięgu ich ręki, nawet w momencie, kiedy są tutaj prywatnie, również możemy im pomóc. Na naszych stoiskach prezentujemy elementy układów, które montujemy w przechowalniach warzyw, takie jak widoczne tutaj skrzyniopalety, wentylatory, układy automatyki.
Wystawą pobrać aplikację AgroShow, pobrać mobilne urządzenie mobilne z Play czy z Google Play. W tej aplikacji znajdą Państwo aktualne informacje na temat wystawy, jej planów i wystawców i temu podobne informacje.
To są, tak jak mówię, tylko elementy, ponieważ no, nie jesteśmy w stanie żadnej przechowalni tutaj przenieść, jest ona na stałe związana z budynkiem, więc, więc tylko możemy chociażby za pomocą tej makiety pokazać systemy, których, których używamy właśnie w przechowalniach warzyw, aby odpowiednie warunki zapewnić przechowywanym towarom.
Następnie pozyska ułatwi Państwu poruszanie się po tegorocznej wystawie. Przypominamy także, że na czas AgroShow jest uruchomiony specjalny numer alarmowy. W przypadku wszelkich sprawek losowych można skorzystać z numeru pięćset piętnaście dziewięćset dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. W przypadku